Cześć, nazywam się Kasia Woźniak, jestem lekarką i zapraszam Was na odcinek specjalny. Dzisiaj opowiem o pięciu badaniach, pięciu lekarzach, których koniecznie powinniście odwiedzić w ciągu roku. Także to jest takie must have dla każdej kobiety. A oprócz tego powiem Wam trochę o tym, jak lepiej zadbać o swoje zdrowie, bo niedawno przygotowałam taką nowość. To jest planer zdrowia i za moment jeszcze pokażę Wam go w środku i opowiem, do czego on służy i w czym w kwestiach zdrowotnych i organizacyjnych może pomóc. Ale zacznijmy od badań. Takie absolutny must have dla każdej kobiety to po pierwsze raz do roku kontrola u ginekologa oraz badanie cytologiczne. Mimo że nic się nie dzieje, nawet jeśli się mega wstydzicie, to to jest coś, co musicie zrobić i musicie pójść. Na pierwszą wizytę u ginekologa powinniście się wybrać wtedy, gdzie, gdy rozpoczniecie współżycie seksualne, bądź wcześniej, jeśli coś jest nie tak, bądź w wieku dwudziestu pięciu lat, nawet jeśli wszystko jest ok, a jeszcze nie rozpoczęłyście współżycia. To to jest pierwsze. Po drugie, badanie piersi. O piersi trzeba bardzo dbać. Niestety nowotwory piersi są najczęstszymi nowotworami występującymi u kobiet. I o tym należy pamiętać raz w miesiącu, robiąc sobie samo badanie piersi oraz raz do roku, chodząc na U S G piersi. Mniej więcej do trzydziestego piątego, czterdziestego roku życia lepszym badaniem u kobiet jest U S G piersi. Później zamiast U S G wybierajcie mammografię. Po trzecie, wasz lekarz rodzinny, bo to jest taki lekarz, który was najlepiej zna, którego warto odwiedzać, porozmawiać, zmierzyć u niego ciśnienie, może w niektórych sytuacjach zrobić E K G, a jeśli w wywiadzie lekarza coś zaniepokoi, to skieruje was na dodatkowe badania laboratoryjne, a przynajmniej powinien skierować. O tym, dlaczego niektórzy lekarze rodzinni nie chcą kierować na badania i więcej o badaniach laboratoryjnych możecie poczytać w Planerze Zdrowia, a zresztą o badaniach piersi i o badaniu ginekologicznym również, ale też możecie przeczytać o tym w moim e-booku o badaniach laboratoryjnych. I tam w e-booku są już tylko i wyłącznie informacje o badaniach. Po czwarte, zęby, czyli stomatolog. Lekarz stomatolog to trochę taki inny lekarz, bo kończy inne studia. To nie jest specjalizacja po studiach lekarskich, tylko już skończy się studia lekarsko-dentystyczne, wtedy się jest stomatologiem i stomatologa koniecznie trzeba odwiedzać co pół roku. Robić kontrolę, dbać o zdrowy uśmiech, bo zdrowie zębów wpływa też na kondycję całego organizmu. To nie chodzi tylko o aspekt wizualny, ale mając chore zęby, bardzo często dochodzi do infekcji gardła, nawet może dojść do um, sepsy.
Bo bakterie bardzo łatwo wtedy wnikają do krwiobiegu. Także to jest coś, o, to, o co trzeba bać. Niestety ludzie o tym zapominają. Ja to widzę na co dzień u wielu pacjentów w momencie, jak sprawdzam gardło, proszę o otworzenie buzi, to zawsze też patrzę na zęby. I u dorosłych, i u dzieci i staram się zwracać na to uwagę, bo niestety to jest u nas w Polsce bardzo to, to zdrowie zębów zaniedbane. Także mamy czterech lekarzy, a tym piątym lekarzem, o którym chciałam Wam e, przypomnieć, to lekarz dermatolog i kontrola skóry, kontrola znamion skórnych. Taką kontrolę powinno się odbyć raz do roku u dermatologa, dermatoskopem. Jeśli chcecie pójść do dermatologa na N F Z, to musicie pójść do lekarza rodzinnego po skierowanie do dermatologa. Jeśli y, macie jakieś dodatkowe choroby, no to dochodzą też do tego dodatkowe wizyty lekarskie. To, co ja Wam teraz mówię, to jest takie absolutne minimum. Natomiast te pięć rzeczy to koniecznie pamiętajcie i wpiszcie to sobie w kalendarz. To może być Wasz kalendarz na telefonie, a to może być właśnie planer zdrowia. Planer zdrowia to jest taki trochę kalendarz, a trochę poradnik, dzięki któremu poznacie wszystkie informacje dotyczące Waszego zdrowia. On dotyczy zdrowia kobiet, więc to jest planer, który powinien znaleźć się w torebce każdej kobiety. Dzięki niemu um, lepiej się zorganizujecie, ale też poznacie właśnie wszystko, co trzeba wiedzieć o swoim zdrowiu, żeby lepiej o siebie zadbać, lepiej się czuć, mieć więcej energii i właśnie dobrze się organizować, bo w planerze um, jest dwanaście rozdziałów medycznych. Każdy rozdział poświęcony jest innemi, innemu tematowi medycznemu. Na przykład mamy miesiąc zdrowego odżywiania, miesiąc ginekologiczny, miesiąc endokrynologiczny, miesiąc okulistyczny, kardiologiczny, czy miesiąc ze, ze zdrowiem psychicznym i takich miesięcy jest dwanaście. Planer możecie zacząć sobie prowadzić w każdym momencie roku, także to Wy tu wpisujecie ten pierwszy miesiąc. Ja na przykład zaczęłam od października. Wpisujecie sobie do niego daty i macie na każdy miesiąc jakieś um, takie zadanie ode mnie. Tego nie ma dużo, po to, by Was nie przerosło, żeby Was nie przetłoczyć, natomiast dodatkowo w każdym, do każdego miesiącu jest taki rozdział poświęcony wybranemu tematowi medycznemu. Odnośnie tych tematów, których Wam wspominałam wcześniej. To jest to, co ja zawsze mówię moim pacjentom w gabinecie. Dzięki temu, poznając te wszystkie informacje, naprawdę będziecie wiedzieli, jak dbać o swoje zdrowie. Oprócz tego planer ma mobilizować nie tylko do takiej wytrwałości i systematyczności w życiu codziennym, ale też do wykonania wszystkich badań. Tutaj macie przypominajki, jakie badania wykonywać, jak często, także wszystko zebrane jest w jednym miejscu i dzięki temu to Wam po prostu nie umknie. Co więcej, w planerze znajdziecie też coś takiego jak taki zestaw naklejek.
Właśnie naklejki z U S G piersi albo z ząbkiem, czyli wizytę u stomatologa. Po pierwsze, no mając te naklejki, no to już nie zapomnicie, zobaczycie, że zalega Wam ząbek i szczoteczka cytologiczna, także no trzeba jeszcze te dwa badania w tym roku zrobić. A oprócz tego wkleicie sobie to w odpowiednim miejscu, tak by ta wizyta Wam nie umknęła. Pamiętajcie, jeśli nie, nie idziecie do lekarza, to odwołajcie tą wizytę, bo to no niestety nam mocno utrudnia pracę, gdy pacjenci rezerwują terminy, a później nie przychodzą. Co więcej, w planerze zdrowia są też różne checklisty. Na przykład jeden z miesięcy dotyczy szczepionek. Szczepionek dla osób dorosłych. Macie w nim opisane wszystkie szczepienia, jakie należy wykonać, jak już jest się pełnoletnim, jakie szczepionki należy powtarzać, a może jakie szczepionki z dzieciństwa dają nam odporność na całe życie. I jest coś takiego jak checklista szczepionkowa. Na niej możecie wszystko sobie dokładnie poodznaczać, widzicie, co już macie, co jeszcze nie. Jest taka checklista dla wszystkich, plus taka mniejsza checklista dla osób dużo podróżujących, bo jednak ci nasi wędrownicy wymagają trochę większego zabezpieczenia, szczególnie jeśli wybierają się do krajów rozwijających się. Planer ma sto osiemdziesiąt stron, ale dzięki swojemu poręcznemu formatowi zmieści się do każdej torebki. Jest obity w grubą oprawę, macie w nim wstążeczki, by zaznaczać miejsce szczególnie dla Was ważne, tak by już no, o tym badaniu nie zapomnieć na pewno, by zaznaczyć em, dany miesiąc, w którym robicie sobie zapiski, bądź tydzień, jeśli chcecie mieć to zaplanowane jeszcze dokładniej. Także oprócz miejsca na dokładne planowanie każdego miesiąca, na planowanie tygodni, macie tam wszelkie informacje medyczne ode mnie i od wielu ekspertów, bo nie przygotowałam tego planera sama, ale z wieloma wspaniałymi lekarzami oraz dietetykiem. Także zachęcam Was do zakupu. Link do tego produktu macie w opisie filmu, póki jeszcze są, bo myślę, że bardzo szybko planery zdrowia się u mnie skończą. Bo ja uważam, że to jest taki mój projekt roku, z którym się na maksa utożsamiam i to jest coś, dzięki czemu lepiej o siebie zadbacie, lepiej się zorganizujecie i będziecie się po prostu lepiej czuć. Nie wiem, czy coś jeszcze powinnam powiedzieć. No on po prostu jest fantastyczny. Zobaczcie. Tutaj. Pierwszą stronę. Spis treści. Pokażę Wam jeszcze na koniec mój plan miesiąca. No, do zobaczenia.